Szanowni Państwo, obiecałem Państwu kiedyś zrobić ser. Będzie to ser słowiański z typowym polskim szczypiorem. Koleżanka, która jest specjalistką w robieniu sera, pokaże Państwu punkt po punkcie, jak go zrobić. Otóż bierzemy 5 litrów mleka. Doprowadzamy go do wrzenia. Mleko zacznie się gotować i w następnej chwili zobaczymy to, czego żeście Państwo nie widzieli nigdy. Czyli mleko gotujemy i mieszamy. Następnie panie sierżant, oczywiście słowiańska dusza, zrobi to,
Perfekcyjnie.
co winna zrobić. No, mamy problem z tym gotowaniem, bo te jednak kuchenki polskie to albo grzeją, albo nie grzeją. A co będzie, jeżeli wyłączą w ogóle gaz? No my tu mamy gaz butlowy, więc jakoś sobie świetnie z tym radzimy. Także musicie się Państwo uzbroić w cierpliwość. Powtarzam od początku. 5 litrów mleka koziego od polskiej kozy. Ktoś zarzuci znowu, że albo polska koza, albo Słowianin i mówi, że tylko jestem na tym punkcie zakręcony. Otóż nie jestem zakręcony. Możecie mówić co, że jestem Żydem, Hebrajczykiem, wariatem, idiotą. To wszystko zależy od Was. Ale ja mówię tak, jak myślę i czuję. Więc mleko już dochodzi do wrzenia. Oczywiście polskie mleko od polskiej kozy. Za chwilę będzie, chociaż ono już wrze z tego, co ja widzę. Bierzemy ocet. Ocet spirytusowy na pewno nie z Biedronki. Bierzemy jedną łyżkę, wlewamy, drugą łyżkę wlewamy, trzecią łyżkę wlewamy. 3 łyżki octu do 5 litrów gotującego się mleka. I po prostu mieszamy. I co nam z tym szalonym mlekiem się robi? Otóż w mleku powstają grudy. Te grudy to będzie nasz po prostu ser. Koleżanka intensywnie miesza. O, już grudy się zrobiły i praktycznie ser, o którym Państwu mówiłem, jest w tej chwili prawie gotowy. Koleżanka tak intensywnie miesza, może dlatego, że chce to szybko zrobić, ale ja proponuję, żeby wolniej mieszać. Ale to musi być jednak mieszane dosyć szybko.
Pamiętajcie, 5 litrów mleka, 3 łyżki stołowe octu. I już wymieszała sobie i teraz zabiera ten gar i ucieka na durszlak, taki przedwojenny durszlak, i w ten durszlak wlewa to wszystko przez gazę. O, widzicie? Już sery, grudy sera są. No, o, to ładnie osiada i robi się nam fantastyczny ser. Przemiesza, aby ten odeszło. Ja oczywiście pomogę. O, tak. Wylewa resztę tego sera. Znowu osiada. To jest takie, wiecie Państwo, robienie sera na szybko, a zarazem dobrego sera. Bo bez konserwantów, bez żadnych substancji chemicznej. Garnek oczywiście odkładamy do drugiego pomieszczenia, do drugiego zlewaka i już mamy ser praktycznie gotowy. Ona teraz to miesza, wymiesza, wymiesza, wymiesza. On bardzo szybko gęśnieje. I zobaczcie, co robi. Zawija ten ser w tym pojemniku plastikowym, który jest po prostu z dziureczkami. Przez te dziureczki odchodzi nam ta serwatka. I po odciśnięciu jest taka kula. I ona to teraz nie wiem, co będzie robiła, ale prawdopodobnie zrobi to dobrze. Schłodzi to zimną wodą. Zimna woda jest nie w czerwonym, ale jest w niebieskim. No tak. O, i teraz odkręca zimną wodę i schładza cały ten nasz ser zimną wodą. Po co go schładza? Przekonacie się Państwo za 20 minut. Proszę, powstała taka duża bryła, która będzie włożona do tego durszlaka i do tego pojemnika. Ona robi to tak szybko, że ja nie nadążam kręcić. Przykłada to tym gazą, przyciska i obciąży to 5 kilogramami wody. Ponieważ nie mamy ciężarka, więc nalała wody do takiego zwykłego garnka i to będzie stało 20 minut. Po 20 minutach zobaczycie Państwo efekt, na który żeście po prostu czekali. Produkcja sera jest po prostu bardzo prosta. Powtarzam, 5 litrów mleka, 3 łyżki octu, do gotującego mleka wlewamy ocet, mieszamy, później wlewamy to na durszlak z gazą, mieszamy i przyciskamy pojemnikiem o wadze 5 kg i czekamy 20 minut. Za 20 minut połączymy się Państwem znowu i zobaczycie Państwo, jak wygląda ten nasz słowiański ser. Może jak ktoś woli polski, a ja uważam, że słowiański ser. Polski dlatego, że dodajemy do niego troszeczkę szczypiorku. Minęło 10 minut. Co się z naszym serem dzieje? Otóż, proszę spojrzeć. Tak jak żeśmy zostawili, ściągamy garnek obciążeniowy. Wyciągamy ten nasz ser słowiański. Kładziemy go na deseczkę i rozwijamy z tej naszej gazy, czy jak to by można było nazwać, bibuły, nie bibuły. I jest coś takiego jak ser. To koleżanka bardzo szybko go przynosi, już przyrządziła stół słowiański. Proszę bardzo, ten ser trzyma się kupy. Proszę zobaczyć. Jest ser zrobiony w ciągu 10 minut. Konsystencja jego jest zwarta. Palcem można dotknąć. On amortyzuje. Zaraz koleżanka go przekroi. Proszę zobaczyć, jak wygląda ser. Jest taki gąbczasty, taki jak długo dojrzewający ser. Konsystencja jego jest wprost świetna. Ktoś by powiedział, to niemożliwe. Widzicie sami. Słowiański ser oczywiście winny być również słowiańskie symbole. Ten symbol koleżanka zaraz ułoży. Wielu będzie to się kojarzyło ze swastyką, ale Hitler rzeczywiście zapożyczył symbol słowiański do swojej swastyki. Tu niestety jest to nasz polski ser słowiański. I tak właśnie wygląda ser w otoczeniu pomidorów polskich, polskiego lubczyku, czyli mamy zjeść pół kilo sera, trochę lubczyku, przegryźć podagrycznikiem i oczywiście zająć się naszymi młodymi Słowiankami. Nie wiem, czy wiecie, ale Słowianie, nie tylko przywódcy, ale wielu innych Słowian, miało po kilka kobiet. Wielu z Was się nie zgodzi z tym. Ja twierdzę jednak, że to było bardzo zasadne, chociażby z tego względu, że większość naszych prapraprzodków chodziło na wojny. Na tych wojnach sporo osób ginęło, dlatego kobiety zapewniały to, czyli Słowianki, że rodziło się dużo dzieci i te dzieci zostały nam do dnia dzisiejszego. Szanowni Państwo, ser słowiański, który Państwo widzicie, możecie zrobić sobie sami w przypadku jakiegokolwiek zagrożenia kryzysowego. Nie jest to trudne. Jak mówiłem, 5 litrów mleka, 3 łyżki octu, mieszamy, wstawiamy do durszlaka, do pojemniczka i przyciskamy 5 kilogramami wody. Dlaczego 5 kilogramami wody? Ponieważ jest 5 litrów mleka. To jest bardzo proste. Po przyciśnięciu po 10 minutach po prostu mamy gotowy ser wyeksponowany na polskim czy słowiańskim stole. Dziękuję bardzo.